Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w dzisiejszej porannej kawie. Moim Państwa gościem jest dzisiaj przewodniczący Rady Miejskiej w Bochni, pan Ryszard Najbarowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, panie redaktorze. Dzień dobry państwu.
Panie Przewodniczący, zaprosiłem Pana, żebyśmy podyskutowali o, o takich trzech tematach: obwodnicy Łapczycy, K N dwa, no i sprawy w ogóle <clears throat> problemów komunikacyjnych w mieście. Pierwszy temat to jest temat obwodnicy Łapczycy. Ostatnio na sesji Rada Miejska przyjęła takie oświadczenie, w którym apeluje do wojewody, generalnego dyrektora dróg krajowych autostrad oraz wójta gminy Bochnia o skorygowanie trasy planowanej obwodnicy wsi Łapczyca. Sołtys wsi Łapczyca, pan, pan ojeju, ciągle zapominam jego imię, pan Raczyński Jerzy, mówi tak, no miasto przeszkadza w realizacji obwodnicy wsi Łapczyca. Jakby się pan do tego ustosunkował?
Ja sądzę, że raczej nie przeszkadza i jest to pewien krok ku temu, aby właśnie te wszystkie działania przyniosły jakiś pozytywny dla wszystkich skutek. Ja może zacznę od tego, że to nie jest, że to nie jest taki nasz wymysł, że myśmy nagle zobaczyli, że jest problem lub że w ogóle jest obwodnica Łapczycy.
No właśnie, jak to wyglądało od samego początku? Pod pojęciem myśmy pan ma na myśli Radę Miejską i radnych, tak?
Radę Miejską oczywiście, bo oni cały czas tutaj na uwadze mam. Zgłosili się do mnie przedstawiciele ulicy Brodzińskiego, przedstawiciele takiego komitetu, tak to można nazwać, w obawie o wywłaszczenie, wyburzenie własnych domostw. Z tego tytułu, informując mnie, że byli również u pana burmistrza Bogdana Kosturkiewicza, przyszli też i do mnie, aby Rada Miasta jako w pewnym sensie organ stanowiący, a zarazem przedstawiciele w tej Radzie, którzy zostali wybrani przez te osoby, zajęli się tym i postanowili im pomóc. I to jest właśnie, uważam, działanie moje, działanie Rady, aby tym obywatelom, powiem tak górnolotnie, w jaki sposób, jeżeli im się krzywda dzieje, to im pomóc trzeba. Ja sam nie byłem doskonale zorientowany w temacie, jako że był to temat mi trochę obcy. Natomiast państwo, ci państwo, którzy się zgłosili, oni przedstawili mi w jaki sposób szeroki zakres tego wszystkiego, co tam się dzieje. I okazuje się, że
Ale oni te informacje mieli skąd? Nieoficjalnie, czy, czy oficjalnie byli informowani o tym, tak?
oni, oni, nie, to był, to oni byli oficjalnie informowani, jako że byli stroną w postępowaniu i cały czas ich starania biegły ku temu, aby te domy, w których mieszkają, nie uległy wywłaszczeniu, wyburzeniu.
Chodzi o sześć domów, tak jak żeśmy...
Chodzi o sześć domów, tak, i aby obwodnica, która miała biec kiedyś stroną południową od drogi krajowej, teraz ta druga koncepcja przewidująca, że to pójdzie drogą po części północnej przez Górny Gościniec, żeby była przesunięta w stronę południową o jakieś dziesięć do dwudziestu metrów.
Mhm.
Wtedy by to zadowalało wszystkich mieszkańców. Ci
Ale czy nie, nie oznaczałoby to wyburzenia domów z kolei w Łapczycy jakiś?
bodajże dochodziłoby do wyburzenia dwóch domów, ale ci mieszkańcy tych dwóch domów już z, da z dawna byli zdecydowani, że te domy będą zburzone i oni się z tym godzili. Mhm. Także był to jakby najmniejszy wymiar kary, jeżeli chodzi o tych ludzi, którzy tam się znajdują i tam mieszkają. I pierwsze działanie to moje było w tym kierunku takie, że wystąpiłem do Komisji Rady Miasta przed sesją marcową, a w szczególności do Komisji Gospodarki Komunalnej, żeby zajęła stanowisko w tej sprawie jako komisja merytoryczna.
Mhm.
I komisja ta przygotowała oświadczenie na sesję marcową i to oświadczenie miało być głosowane na sesji. Jako że również przedstawiciel zarządu, właściwie przewodniczący zarządu osiedla Kolanów, wnosił pewne zastrzeżenia do tego oświadczenia, jak i tam wyniknęły nowe rzeczy, które jakoby miały świadczyć o zmianie kierunku wjazdu, zjazdu z ulicy Brodzińskiego.
Czyli przesunięcie zostało, przyjęcie oświadczenia zostało przesunięte, tak?
Tak, postanowiłem, że jeżeli są wątpliwości, to wszelkie wątpliwości należy wyjaśnić do końca.
Mhm.
W związku z tym ustaliłem, że wszystkie zmiany, które ewentualnie będą wprowadzone, mają być skorygowane na sesję kwietniową. Dałem do zrozumienia i zaprosiłem na, na to posiedzenie komisji merytorycznej przedstawicieli tych zagrożonych domostw, tak samo osoby zainteresowane oraz przedstawicieli Komitetu Osiedlowego Kolanów oraz innych osób zainteresowanych tą sprawą. Mhm. Także byli wszyscy poinformowani i na Komisji Gospodarki Komunalnej przed sesją kwietniową ustalono w porozumieniu z tymi osobami to oświadczenie, które pan na wstępie...
Mam przed sobą. Panie Przewodniczący, w tym piśmie, w tym oświadczeniu jest napisane: pismo wy, wykonawcy dokumentacji technicznej firmy Jakob Spółka z o o z dnia trzynastego czerwca dwa tysiące ósmego roku wskazuje, że istnieje możliwość skorygowania tej dokumentacji, tak by chronić posesje mieszkańców Bochni w pobliżu węzła ulicy Brodzińskiego, nie godzących się z ich wyburzeniem. Czyli rozumiem, że, że jest możliwość tej korekty.
Tak, tak. Jest, no więc o to chodzi. Ta y, koncepcja jest, to jest pewna koncepcja projektowa. Y, y, ci zagrożeni mieszkańcy zwrócili się do tej firmy y, i firma wystosowała pismo do y, Urzędu Miasta, przedstawiając y, informację, że jest taka możliwość, aby przesunąć tą planowaną wstępnie trasę na południe o jakieś dziesięć do dwudziestu metrów, z tym, że wiąże się to z czasem, no i z pieniędzmi. O pieniądzach tutaj mowa nie była, pieniądze były podawane w różny sposób, podejrzewam, że raczej z kapelusza.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o czas i termin, to ograniczało to do czterech do sześciu miesięcy, jeżeli chodzi o wykonanie tej koncepcji zmian.
Aha, czyli przedłużenie po prostu, przedłużenie.
No ale to było w czerwcu, to pismo jest datowane trzynastego czerwiec dwa tysiące ósmego.
A mamy już prawie czerwiec dwa tysiące dziewiąty, czyli w tym okresie od trzynastego czerwca dwa tysiące ósmego do chwili obecnej nic w tej sprawie się nie dzieje.
Aha. Panie Przewodniczący, a pan widział tę koncepcję, jak to będzie przebiegało, jak ta obwodnica będzie przebiegała? Widział, jak to się będzie tutaj...
Tak, na, y, nie, nie mówiłem tego wcześniej, ale na tą sesję marcową zaprosiłem tych przedstawicieli, tych mieszkańców i oni przedstawili wszystkim radnym i gościom zaproszonym na sali, jakby wyglądała ta sytuacja z przesunięciem tej drogi na południe.
Mhm. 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 Mhm.
Czyli radni w jakiś taki sposób, no bym powiedział, no wizualny, zostali doskonale zorientowani, poinformowani, jak to będzie wyglądać.
Czyli sytuacja jest, ale generalnie sytuacja wygląda tak, że um, obwodnica Łapczycy ma przechodzić takim tunelem tutaj, um, jakby łączyć się z tą obwodnicą teraz Bochni, a nad tym ma przechodzić taki wiadukt, który z kolei będzie łączył mieszkańców Bochni z czwórką, tak?
Tak? Tak jest.
W tym sensie y, mieszkańcy czwórki nie będą mieli jakby bezpośredniego zjazdu do obwodnicy Ławy.
Nie będą mieli.
Czy to jest konieczne? Jak pan to, jak to pan to ocenia, no właśnie?
No więc y, dlatego mówiąc o tym, że na sesji marcowej przedstawiciel y, zarządu osiedla Kolanów zwrócił na to uwagę, że w zasadzie no, jakby osiedle jest poszkodowane, że tego zjazdu nie ma.
Mhm. Mhm.
Z kolei ja wiem, że w rozmowie z mieszkańcami okazuje się, że oni tego zjazdu nie chcą. To znaczy nie wszyscy być może, ale jednak wiązałoby się to z większym nasileniem ruchu w tym miejscu.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Nie da się ukryć.
Aha. Czyli przewodniczący złożył pan postulat, a niekoniecznie skonsultowawszy go z wszystkimi mieszkańcami, tak?
Tak, tak. Stąd też dlatego mówiłem, że jeżeli macie Państwo jakieś zastrzeżenia i żeby to pismo było w formie oświadczenia zredagowane bardzo tak prawidłowo, to należy te wszystkie sprawy omówić na kolejnej tej komisji przed sesją kwietniową.
Mhm. Mhm. Mhm.
I dlatego o tym jeszcze raz mówię, że tylko to między innymi i inne jeszcze tam drobiazgi były brane pod uwagę po to, abyśmy wypracowali to oświadczenie no, w takiej, w takiej formie no, bardzo zbliżonej do, żeby zadowalała każdą ze stron.
Mhm. Mhm. Panie <clears throat> Panie Przewodniczący, pewnie to będzie ciężko, ale no trzeba do, jakoś, do jakiegoś kompromisu dążyć. Panie Przewodniczący, no powiedział pan, nic w tej sprawie od, od tamtego czerwca dwa tysiące ósmego roku tak naprawdę się nie dzieje, czyli korekty nie ma na ten dzień, czyli są te pierwsze plany póki co.
No nic się nie dzieje. Tak.
Jakby, czyli ciągle do wyburzenia są te domy, które, które są na ulicy Brodzińskiego, te sześć domów. No wyobraźmy sobie sytuację, w której Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad mówi, no nie robimy korekty, zostawiamy tak jak jest. Idzie sześć domów do wyburzenia. Co Rada Miejska na to?
No, ja sądzę, że Rada Miejska za wiele w tej sytuacji już więcej zrobić nie może.
Mhm.
Możemy pisać oświadczenia do Generalnej Dyrekcji, możemy pisać do wojewody, możemy nawet pisać do rządu, ale tyle, co zrobić możemy, to tylko to.
Panie Przewodniczący, rozumiem, że to pismo zostało wysłane do wojewody, do, do Generalnego Dyrektora Dróg, Dróg Krajowych i Autostrad i do wójta gminy Bochnia.
Tak.
A zna pan opinię wójta gminy w tej kwestii? Czy wie pan, czy wójt jest gotowy na taką korektę?
To znaczy, dokładnie tego nie wiem. Sądzę, mhm. że na pewno by to zaburzyło pewne plany pana wójta i na pewno w tym momencie pan wójt nie wypowiedziałby się chyba do końca, czy ta koncepcja nowa by mu odpowiadała.
Mhm, mhm.
I ja chcę zaznaczyć, że my od samego początku kierowaliśmy się jednak tym, że obwodnica Łapczycy jest kwestią priorytetową i my zdajemy sobie sprawę, wiemy, jak ona jest bardzo Łapczycy podobna.
Potrzebna. Mhm, mhm.
Stąd potrzebna, stąd my pisząc oświadczenie w obronie tych osób zagrożonych, nie mieliśmy na uwadze, ani nie mamy nawet zamiaru wywoływać jakiegokolwiek konfliktu. Ktoś z boku patrząc mógłby sądzić, że prowokujemy jakiś konflikt między miastem i gminą, do czego nie chcemy dopuścić.
No to właśnie ja mam taką, no właśnie, ja mam taką obawę, że boję się, że rozwiązania to komunikacyjne obwodnica Łapczycy yy, przypadnie na czas kampanii wyborczej, która już powoli jest odczuwalna tutaj w lokalnym świecie politycznym i może doprowadzić że, że do, do, do jakby do fiaska tego całego przedsięwzięcia. Nie mam takich obaw?
Ja myślę, że jednak mądrość tutaj zwycięży i sądzę, że dojdzie do porozumienia. Ja jestem w ogóle osobą, która chciałaby godzić, a nie dzielić.
Mhm.
Zresztą taka była moja kwestia dotycząca Rady. I na pewno póki jestem przewodniczącym Rady Miasta, będzie robił wszystko, aby do zgody doszło, a nie żebyśmy mogli to zburzyć.
Będzie pan wszystko robił, żeby tak... Żeby... Do... Zapraszamy Państwa za chwilkę do drugiej części porannej kawy, w której będziemy rozmawiać o K N dwa. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.